Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj biała pizza bez pomidorowego sosu, za to nasmarowana oliwą z czosnkiem. Do tego pyszne 3 sery i dużo, dużo szparagów. Bardzo prosta i pyszna. Coś innego dla odmiany. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od wyrobienia ciasta. Mam tutaj w misie robota 500 g mąki pszennej typ 00. Dodaję łyżeczkę soli i 2 łyżki oliwy z oliwek. Mam również ciepłą wodę, 300 ml. Dodaję do niej suszone drożdże, tych drożdży 10 gramów. Mieszam. Możecie zastąpić drożdże suche świeżymi. Również tylko wymieszać w ciepłej wodzie, około 25 gramów. Wlewam do pozostałych składników i wyrabiam ciasto. Ciasto wyrabiam dosyć długo, około 8-10 minut. Dzięki temu będzie bardzo mięciutkie i elastyczne. Gotowe ciasto skrapiam odrobiną oliwy i obtaczam w niej dookoła. Nakrywam folią spożywczą i odstawiam do wyrośnięcia na około 45 minut do godziny. W międzyczasie przygotuję sobie szparagi. Musimy je przełamać, one same wiedzą, w którym miejscu mają pęknąć. Końcówki odkładamy, możemy je wykorzystać na przykład do zupy, a górne części będą idealne na pizzę. Szparagi przekrajam delikatnie w poprzek na połowy. Ponieważ pizzę piekę około 12-13 minut, żeby zdążyły się szparagi upiec i były miękkie, muszą być mniejsze kawałki. Przygotuję sobie również ser. Mam cheddar starty na tarce, około 150 gramów, jeden serek camembert i jedną kulkę mozzarelli. Camembert możecie zamienić na serek z niebieską pleśnią, jeśli lubicie. Będzie bardziej intensywny w smaku. Kroimy wszystko na kawałki i odkładamy.
Ciasto na pizzę już mi wyrosło. Podsypuję sobie blachę od piekarnika mąką i wyjmuję na nią około połowę ciasta, bo porcja ciasta, które przygotowaliśmy, starcza na dwie pizze. Na razie zrobimy pierwszą. Rozciągam w dłoniach ciasto, staram się nie wałkować tej pizzy. Rozciągam dłonią w miarę na kształtny okrąg. Zwróćcie tylko uwagę, żeby pod pizzą była cały czas mąka, żeby się nie przyklejała do blaszki. Do miski wlałam sobie 4 łyżki oliwy z oliwek. Dodam sobie 1 lub 2 ząbki czosnku i odrobinę soli. Zamieszam i posmaruję po wierzchu moją pizzę. Staram się nabrać z odrobiną czosnku. Pizzę najpierw posypuję żółtym serem. U mnie cheddar. Możecie go zamienić na zwykły żółty goudę na przykład, jeśli nie macie. Następnie układam camembert i na wierzch szparagi. Jedna obok drugiej. Na koniec jeszcze odrobina mozzarelli. Już na wierzch. Wszystko solę od wierzchu i wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni z termoobiegiem i grzaniem dolnym lub funkcją pizza. Piekę około 12-14 minut. W czasie jak piecze mi się pierwsza pizza, to robię kolejną, dokładnie w ten sam sposób, z pozostałych składników. Pierwsza pizza już gotowa. Możemy wstawiać kolejną. I gotowa. Możemy kroić i próbować. Pachnie pięknie w całym domu. Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!